Zatańcz dla mnie, maleńka.
Siema! Tak ja mówię zawsze? Tak, to ja zawsze mówię. Tak dawno nie nagrywaliśmy być, że zapomniałam, jak się witamy. Siema!
Tu Para Absurdu. Witamy się z wami w kolejnym odcinku, gdzie ja mam przyjemność oglądać filmy, których nie mogłem oglądać w młodości, bo byłem za biedny i musiałem oglądać panoramę przez okno moich sąsiadów.
To była familiada.
<laughs> Dokładnie.
To są pomówienia. Prosiliście o to, jesteśmy. High School Musical dwa. Jakże mogłoby być inaczej? Co się stało z Trojem? Co się stało z Gabrielą?
Nie wiem, ale jest nowy, fajny feature, którym chcę się pochwalić. Uwaga.
Działa? <laughs> Działa. Kupiliśmy te lampy specjalnie dla was, rozumiecie?
Tadam!
Dla was.
W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że nie wolno nam wychodzić poza naszą strefę komfortu, że jak ktoś gra w koszykówkę, to nie wolno mu tańczyć.
Jak myślisz, co w tym odcinku naszej telenoweli stanie się z bohaterami?
Skoro to jest High School Musical, to znaczy, że musi być w końcu ten musical.
Mhm.
Czy on już był?
Aha, czyli teraz chcesz, że będą przygotowania do nowego musicalu.
No a skąd się wziął tytuł? Masz High School Musical, czyli musical w szkole wyższej. Czy nie będzie musicalu?
A ja tego nie powiedziałam.
Nie, ale powiedz, będzie musical czy nie?
Nie.
Wiesz co? Wiesz co? Za- zabieram wam, zabieram wam tę lampę, wychodzę. I tą też zabieram.
Żeby nie było, po raz kolejny oglądamy oczywiście z legalnego źródła. Znowu jest to Rakuten T V, który ratuje nam dupę, gdyż po raz kolejny High Schoola nie ma w polskiej wersji językowej nigdzie indziej. Lecimy z tym high schoolowym koksem!
Dalej jestem oburzony, że nie będzie high schoolu. A czy nie będzie musicalu? High school będzie.
No zobaczymy, czy będzie.
Nie będzie high schoolu?
There was that unforgettable summer of dinner theater.
Zajebiście. Skupcie się na lekcji. Ty też się skup na lekcji.
Wakacje! Wakacje!
Ała.
Wakacje!
Starczy.
Wakacje! Wakacje!
Wiedziałem, że ten wstęp prowadzi do jakiejś kolejnej wspaniałej piosenki.
Uwaga, ciekawostka. Od tej części Zac Efron śpiewa już swoim głosem.
Przez chwilę nie było nawet połowy tych ludzi w tej szkole. O, tak, dobrze, do dyrektora, do dyrektora, wszyscy.
<laughs> To ty...
<laughs>
Jakim ty jesteś konfidentem!
A co, nie będzie mi po szafskach biegał? Co, myślisz, Spidermanem jest? O, zbieraj wirusy z tej poręczy, zbieraj wirusy.
Jeszcze dotknij twarzy, dotknij twarzy. Mam ciarki, Mateusz. Uwaga, widać?
Your summer activities consultant.
Wow, jak słodko, mają już zdjęcie z promo, na którym nigdy nie byli razem.
Co on ma za, za sygnet?
To jest sygnet. To jest rodzinny sygnet.
Co to jest za sygnet?
On jest, on jest ojcem chrzestnym, wiesz jak to wygląda? Masz, to jest Zac. Czekaj, czekaj. Zatańcz dla mnie, maleńka. Tam nazywa.
Tu jest Troy.
A, Troy Bolton, tak.
Troy Bolton. Bolton.
Kontynuujemy. Wow!
Dał jej naszyjnik.
Masz! Możesz teraz zrobić T-pose. A.
Dawanie naszyjnika z literką swojego imienia jest prawie tak samo sztampowe jak dawanie serduszka.
Dlaczego piątoklasista zbiera do swojego albumu końcoworocznego podpisy?
Troy, Sharpay.
Czy to jest jakiś głębszy temat, że ona jest zakochana w Troju? Znowu śpiewają?
Czy ty, Mateusz, nie ogarnąłeś, że od pierwszej części Sharpay się kocha w Troju?
<laughs> Nie, myślałem, że ona jest zakochana sama w sobie.
To przestań gadać, tylko oglądaj.
Koniec, już to śpiewaliście! O matko z córką. O matko, ona ma rybaczki trzy czwarte.
<laughs> O matko.
To jest o matko z córką.
I understand you've been looking for summer work.
Dzień dobry, szuka, szuka pan pracy, chce pan zostać gazetę?
Find somebody new to karaoke with this summer. <laughs> That sounds
Ojciec, dobre, jedźcie po moim synie.
Dobrze, no. Zniszczyłeś go! O,
Here at Lava Springs. So, are you ready?
wow. Czytajcie Sharpay?
No, a kto mógłby mieć taki samochód?
Nie wiem, to jest profanacja Mustanga. Ja wiem, że to jest jeden z najbrzydszych Mustangów, jaki się pojawił, ale jest różowy. Czy to jest ich rancho? Czy, czy jej ojcem jest doktor Phil? What's up, bro? I tam wysyła. Czy ona została przez doktora Phila wysłana na rancho?
Send her to the ranch.
I plan to limit member talent auditions to thirty seconds each. Amateur performers are very...
Draining.
Umowa rozwodowa teraz powinna podjechać. Kredyt.
But where would we put it?
O, może przesuń wszystkie delikatnie w lewo i wtedy się zmieści. Hmm. O tak, jest fryzurka na takiego dobrego Sonika z dwa tysiące piątego roku.
Ty nic nie gadaj, bo na bank taką też miałeś.
Czy ty widziałeś te grupa dwuletnich dzieci siedzących z tyłu i się gibających?
Tak, widzę te dzieci.
Czy to była jakaś...
Ty, Mateusz, nie wiesz, ile, na ile wyglądają dzieci.
Ja myślę, że, że to była jakaś wycieczka szkolna.
To, był, to byli dziesięciolatkowie, ale dwulatkowie.
To była wycieczka szkolna, którą Disney zabrał i posadził tam, powiedział, gibcie się.
Z Disneylandu.
Cześć. Yeah! Oh yeah! Zabij ich. Wynajmij mordercę. Nie, nie obchodzi mnie cena.
If you can't fire them, make them want to quit.
Zajmij się tym.
Nauczysz się tej chorełki?
No, tak, Klaudia, to jest moje marzenie.
Dla Ligi Absurdu?
Nie. No, nawet dla was tego nie zrobię.
Ile łapek musi być, żebyś się nauczył tej chorełki dla Ligi Absurdu?
pięć tysięcy.
pięć tysięcy łapek w górę i Mateusz to zatańczy.
I macie, i macie pełen odcinek, jak to zatańczę.
Proszę was, dajcie te pięć tysięcy.
Guys, dopiero zaczęliście pracować, jeszcze pięć minut nie przepracowaliście, a wy już chcecie wypłatę. Pff, jak ci zoomerzy.
Podoba mi się przesłanie tej piosenki. Po prostu weźcie się do roboty!
Pomyśl o fizyce tej karteczki.
Fizyce, fizyce karteczki.
Pomyśl o fizyce karteczki.
What? Jeżeli ma taki mocny, przebijający marker, a to jest bardzo cieniutka karteczka i on wiedział, że musi to napisać do góry nogami i w lewą stronę.
<laughs> I odbiciem.
Tak, to wtedy jest duża szansa.
I jeszcze zaświecił jego sygnet, który przebił papier.
Jest... A w... O co chodzi z tym sygnetem? Ja myślę, że to jest jakiś ważny temat. Ten sygnet będzie grał wa- bardzo ważną rolę. To jest jakiś easter egg.
Jeżeli się okaże, że ten sygnet nie ma żadnego znaczenia dla fabuły, to oficjalnie wychodzę.
Oh, I love this game.
O, zajebiście.
Ready?
Yep.
I teraz ta piłeczka golfowa powinna go... Uuu, nice.
Yeah.
Teraz ty ubił spięty.
Smells good. That smells good. Hey.
Dobrze pachniesz. Dzisiaj się fajnie umyłeś, dobrze.
Fajnie się umyłeś?
Mój człowiek.
To można się umyć niefajnie.
Tak, można. Powąchaj, sprawdź.
When you dream, there's a chance you'll find.
Na, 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 na.
Na, na, na.
Yeah.
Nie je, tylko całuj.
Yeah.
Are you in?
Dawaj.
Miałeś już nie śpiewać, Troy.
Troy, nie, ty nie zaśpiewasz?
Maybe we can work this out.
A, wiedziałem, że ty zaśpiewasz.
But only if we're all in this together.
O.
This is going to be fantastic.
Czy ty...
Co?
Ojciec prosto z helikoptera z kijem golfowym w dłoni. Ojciec wchodząc do helikoptera.
Moją ósemeczkę poproszę, dziękuję.
Muszę trzymać jak pluszaka na drogę. A ten skąd nagle jest znawcą golfa?
Klaudia, bo jak grasz jedną piłką, to grasz wszystkimi piłkami.
A, rozumiem. Nawet jeżeli grasz piłką do kosza, to ta mała biała piłeczka też.
Jest okrągła, trafiasz nią do otworka.
Nie mam pytań.
Otworku, do dziurki. Przejedzie chłopa, przejedzie chłopa, przejedzie.
What? I don't know.
Co tam się dzieje?
Co on robi w ogóle?
Dała...
Nikt tego nie kwestionuje.
Chłop dał się uprowadzić.
Basketball program over at U of A, and an excellent scholarship program as well.
Gościu, Masz kurort wypoczynkowy, masz uczelnię, czego ty nie masz?
Scholarship.
To jesteś królem wszechświata.
Hey, your shoes don't match though.
Huh?
<laughs> Kidding.
Żart roku.
A, ty.
Dostajesz, u... dostajesz order uśmiechu ode mnie.
Halo, polskie kabarety, swojego najważniejszego członka brakuje im, wzywają cię, Gabriela. Troy.
Uh, what time is your lunch break?
Jezus Maria, dobra, widział.
Voting you.
Your what?
There's an opening as an assistant to the golf pros. Salary job, no clocking in, five hundred dollars a week, plus tips.
But I...
pięćset dolarów tygodniowo to jest strasznie dużo.
No?
To jest dwa tysiące miesięcznie dolców, czyli osiem tysięcy złotych?
Dla człowieczka, który nic nie musi w życiu robić, w sensie nie musi za nic płacić.
O, Jesus. Lubię Sharpay, ale tu mnie tak wkurza.
Cool balls.
Uuu, trzymał ją pod pachem.
O.
A to suka!
Czyli ona umie grać w golf.
On the ball. <laughs> Troy Bolton, this is...
I've seen them all play at U of A.
All right.
Well, come
Michael Jackson, Michael Jackson i biały Michael Jackson.
Michael Jordan.
A przepraszam.
<laughs> Nie tych Michaelów, pomyliłeś.
I ordered Swiss on my burger. So go ahead and check it out, man. Try it.
A.
More iced tea? Hmm?
Now, rotate your hands over the top.
I ty, Brutusie. Czy ona teraz ma szybki kaszkiet? A on ma poprzeczny szybki kaszkiet?
Poprzeczny, szybki. To, to jest walka kaszkietów.
Tak. On ma kaszkiet z efektem Dopplera, a ona ma szybki kaszkiet.
What about our song? What about Humu Humu?
Humu, humu.
Humus, humus się mówi, to jest taki z cieciorki.
Come on. Hey, why don't you tell them to come over here and mix it up? We'll show them some game. You know, uh, I don't think that's how they roll.
<gasps>
Uuu, uuu, dobrze, jedź z nimi, z biedakami z kuchni.
O! Czy tu się coś szykuje?
I'm not staff. Wasn't invited.
Jak myślisz?
Hey, everyone's invited.
Myślę, że...
Come on, hop in.
Dobrze, dobrze, tak to zagrałyście. Bardzo mi się podoba wasza strategia. Zniszczcie tą rodzinę od środka. <laughs>
No worries. We were gonna do the show, but then Troy bailed on us, so whatever.
Whatever!
Whatever!
I thought we decided doing the show would be fun.
I don't dance, I know you can. Not a chance, no, no. If I can do this, then you can do that, but I don't dance.
Dobrze, chcę tylko powiedzieć, że Cordon Bleu przez całą piosenkę mówi, że nie tańczy, a cały poprzedni film to on miał wszystkie solóweczki tań, tań, taneczne.
Nawet na początku tak? tego filmu. I patrz, i tutaj tańczę razem z nim, nie? Ale I don't dance.
Bo to jest w ich głowach, Klaudia, okej? To jest muzyka w ich głowach, która gra.
<laughs> Dobra. Nie tańczę, ale właśnie tańczę.
Ja myślę, że oni nie do końca wiedzą, o co chodzi w baseballu.
<laughs> Grze baseballa.
Jesteś naszym Eminemem.
The show. But if I did, what would you have me do?
O, yeah.
Breakdance'y.
<laughs> Breakdance'y.
Breakdance'y.
Patrz, co tu się dzieje. O, jak ktoś tańczy z twoją panną, to już nie fajnie, ale jak tak z innym... No.
Dzwoniłem wczoraj, nie odbierałaś? What the fuck?
<laughs> Widzisz jej minę? To jest takie...
I co mi zrobisz? Co mi zrobisz?
Nie mrugnę.
No. Już za rączkę chodzą.
Rehearsal, everyone! Laces! Fabulous!
<sighs> Look.
Fabulous! Dawaj, trzy, cztery. Ale, ale z paluszkami.
Już.
Trzy, cztery. Fabulous!
Wow.
Na, na, na.
Mają lepszy efekt niż na koncercie Kissów.
<laughs>
What the fuck?
Co ten sygnet symbolizuje? Piszcie w komentarzach. Nie mogę przestać na niego patrzeć.
You are
Wow, macie to, macie różową gwiazdę Sharpay.
Brawo, rozumiem, że specjalnie rozwalili te petardy w tle na próbę, tak?
Tak, tak.
Give me a beat.
Dawaj. <laughs> Rzucił wszystko. Wow. Też chciałbym być kiedyś taki bogaty, że ktoś mi na perkusji grał, jak wychodzę. Nawet pies ma już dość twojego pierdzielenia głupot. Czy ona z nim teraz zrywa? Czy ona z nim teraz zrywa? Co się dzieje? Ona z nim zrywa.
Ty w tej części za często się wzruszasz. W pierwszej byłeś zażenowany, a tutaj się wkręcasz. Ja to widzę po tobie.
Ona z nim zrywa. Rzuć sygnet.
What about us? What about everything we've been through? But what about trust? Widzicie, jak dobrze znam ten film.
Ruszam w drogę. Gdzie ruszasz w drogę? Do chaty? Na przystanek autobusowy.
Tak.
Ruszam w drogę.
Widzisz, musi biec, bo zaraz się spóźni, odjedzie.
Ruszam w drogę do chatki na drugim końcu kur...
O, mama nawet pod nią podjechała.
O, dobra, to już jedź, no, już, już kończ.
<laughs> Dobra, to już jedź.
Pierdzie. Troj! Karkuwa czeka. Normalnie zjadasz prosto z grilla, jakiś zwierzę podbiega do grilla. I tak go po, po, po nosie biją. Troj, poczekaj, jeszcze gorący. Troj, spokój, Troj, Troj. To wiadomości pracowników zarządzania. Sorry, stary. Nie zagram dla ciebie na fortepianie. Nikt tu nie zaśpiewa. To skandal! Jest scena.
Już się nie mogę doczekać.
Ja tylko nie słyszałem nigdy. Jest! Jest! Biegnę przed siebie!
Bet on it, bet on it, bet on it, bet on it.
Czekaj, bo nie słyszę piosenki, muzyki nie słyszę.
Czy on ciągle robi tak ręką?
No, chcę pokazać swojego bicka.
Nagle się znalazł.
Skąd się wziął na jakiejś pustyni?
I recognize your face.
Smeagol, Smeagol will find you. Smeagol wants the ring.
Już rozumiesz, czemu ta scena jest tak kultowa.
Oh, jestem pod wrażeniem. Biegnij przed siebie. Nie. A matko z córką, jestem rozczarowany.
Brawo!
Czad, ty głupku. Jak raz dał ciała, to znowu da ciała. Zobaczysz. <gasps> Wyszedł za niej.
O, wyłonił się.
Sharpay.
How's it going?
Zatańczymy?
The show makes the captain of Titanic look like he won the lottery.
I'll sing.
Yy, porównujesz katastrofę, w której zginęły tysiące ludzi, do tego, że nie możesz zaśpiewać?
Tutaj też zginą tysiące ludzi, bo jej nie usłyszą. Możecie śpiewać. Możecie przestać pracować. Ludzie już sami sobie przyniosą.
Możemy śpiewać.
Ludzie sobie sami żarcie przyniosą.
Możemy śpiewać? Możemy śpiewać!
O, tak? Jak tam będzie Gabriel... Tam nie będzie Gabriel. Jak tam będzie Gabriela, to ją znienawidzę. Koniec. Koniec.
Mateusz, daj jej jeszcze szansę!
Nie, nie, straciła szansę. Straciła szansę! Klaudia, jak to montujesz? Daj tam twarz Sharpay. Chcę, żeby to Sharpay śpiewała. No. A, to była ich wielka rola.
No ale przecież to zostało trzydzieści sekund piosenki.
Nice. Cicho, Klaudia. On, oni na to czekali, tak.
I robili taki bunt.
Gdzie jest Sharpay? Okej, jest Sharpay. Ale...
Wow, porwali tłumy swoich rodziców.
<laughs> Myślę, że ty tak porywałaś tłumy, jak śpiewałaś na weselach. <laughs> Przepraszam. Nie, na pewno bardziej porywałaś. Nie, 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 skandal, skandal!
Buzi! Wcale te lampiony nie wyglądają, jakby poleciały na sznurku, wcale.
O tak, oczywiście. I wca wcale te sztuczne ognie nie wyglądają, jak były sztucznie tam stawione.
I słuchaj, tutaj jest jeszcze piosenka na sam koniec i z nią wiąże się historia.
Aha.
Bo przez rok, zanim wprowadzono High School Musical dwa przed premierą, mówiono, że Hannah Montana będzie miała swoje cameo. I ludzie czekali, co się stanie, jaką rolę będzie miała Hannah Montana.
I to jest to?
To! To jest to! Na to ludzie czekali rok!
Poważnie.
Tak! Oni ogłosili oficjalnie, że Hannah Montana będzie w High School Musical dwa, po czym zrobili to. Takim właśnie sposobem obejrzałeś High School Musical dwa. Jak wrażenia?
Film pokazał, jak łatwo ludzie przebaczają zdrajcom, co nie powinno tutaj mieć miejsca.
Czyli ty byś nigdy w życiu nie wybaczył Trojowi.
Nie. Gabriela odeszła w siną dal, niech odchodzi. Troy zdradził, niech ginie.
Bo cię ugryzie, chodź. Nie ginie.
Czy twoim zdaniem lepsza była jedynka czy dwójka?
Jedynka.
Tak?
Tak.
Bo ja oglądając twoje reakcje miałam wrażenie, że lepiej się przy dwójce bawisz.
<laughs> To, że się bawiłem lepiej, nie znaczy, że stwierdzam, że miała lepszą fabułę.
A, okej.
A, widzisz. Jedynka w jakiś sposób się jeszcze odnosiła do tytułu High School Musical.
To była dwójka. Jeżeli chcecie zobaczyć trójkę, to dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy dokończyli tą trylogię. Zwłaszcza, że jestem o tyle bardziej podekscytowana, że muszę ci się przyznać, Że jak jedynkę i dwójkę oglądałam wielokrotnie, tak trójkę oglądałam raz i za cholerę nie pamiętam, co tam się działo, ani żadnej piosenki stamtąd nie pamiętam.
Ja również nie pamiętam, co tam się działo.
Bo nigdy tego nie oglądałeś, bitch.
Dokładnie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobał, to dawajcie łapki w górę. Jeżeli tego jeszcze nie zrobili... Co?
Pamiętajcie, za pięć tysięcy łapek w górę Mateusz nauczy się choreografii.
Z kuchni.
Do, z kuchni. Chyba że wolisz tą choreografię na polu golfowym.
Nie, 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 nie. A my widzimy się z wami już w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, cześć i czołem!
Nara!
Pa! You better work, work, work it out!